Te... Teraz pokażę Wam, jak zmienić stronę w tylnym kole. Na zawody mamy również kilka kół, nie tylko jedno, żebyśmy nie musieli zmieniać opon w ciągu zawodów. Jeżeli jedna strona się zużyje, no to obkręcamy wtedy koło na drugą stronę i strona, która jakby pochylamy motocykl w jedną, no to zbiera z jednej strony najbardziej, więc mamy na jedną oponę na dwa biegi. Pierwsze, co musimy zrobić, odkręcamy tylną ośkę kluczem numer dziewiętnaście. Musimy ściągnąć łańcuch, wyciągamy ośkę z drugiej strony. Następnie ściągamy e, tarczę, która jest w, e, wymogiem regulaminowym, żeby, żebyśmy mogli jeździć. Następnie zębatkę. Obracamy koło. Wkładamy zębatkę. Zakładamy tarczę. Łańcuch. Zakładamy ośkę wraz z deflektorem, który osłania nasze jakby jadących z tyłu zawodników przed większą szprycą. Zakładamy napinacz łańcucha, który służy do regulacji napięcia, jak i kąta zębatki. Nakręcamy delikatnie nakrętkę. Ustawiamy wtedy łańcuch, napiętość łańcucha. Każdy preferuje różne napięcia. I wtedy dokręcamy, dokręcamy później napinacze. I tak motocykl jest gotowy do, do jazdy.